Witam wszystkich, Autoserwis Diamond Rumia. Będziemy dzisiaj mieli nie lada gratkę, bo będę miał przyjemność e, filmować na żywo e, pana Stanisława. Dzień dobry, panie Stanisławie, i jego Citroena.
Cześć, dzień dobry. No macie Citroenka fajnego w ten New trzy, trzy New, no tak jak go nazywają, tak tego bardzo fajnie powiem, po, polecam. Nie jest to może demon prędkości, ale, ale chodzi o oszczędność. To, co trzeba było, dostał na gwarancji, to wszystko miał. Miał, ma książkę, ma podbitą in, interwały. Samochód miał wykupioną trzykrotną umowę na zajścia, które by tu były, taką mechaniczną, tak? Dlatego biorę samochód na warsztat, żeby było zrobione profesjonalnie, nie gdzieś za domem, za rogiem.
Aha, w garażu.
Jest, jest zakupiony materiał, czyli fakturka będzie, jest, jest pokwitowanie, jakby się miało coś wydarzyć, jakość i tak dalej. I zobaczymy, jak do tego się odniesie za parę lat, jak miało się coś wydarzyć, zobaczymy, co, co, co powie serwis. Wystarczy być troszeczkę uczciwym, reszta przyjdzie sama.
Więc wracając tutaj do tematu Citroena i obsługi własnego samochodu. E,
Robimy przegląd taki po pięćdziesięciu trzech tysiącach, piąty, piąty rok, czyli teraz mamy, wychodzi mi według tego płyn hamulcowy. Zrobimy filtr, oleje ten wszystkie, będę zmieniał olej skrzyni biegów. To jest ma, manual pięciobiegowa, więc sześćdziesiąt zbliża się do sześćdziesięciu.
I warto wymieniać ten olej.
Uważam, że powinny być wymieniane, nie wiem, co wy o tym myślicie, ale i przekładnie mechaniczne, i automatyczne.
Tak.
Należy ten olej wymienić, bo jak, jak, jak myślicie, czy on w środku co, jest świeży cały czas?